Witajcie w kolejnym odcinku z Car Crushera. Dzisiaj postaramy się zdobyć kolejne miliony, a nawet biliony. Postaramy się, zobaczymy, jak wyjdzie. Czy mi się uda, ile mi się uda, zobaczymy. A dlaczego to robimy? Szykujemy kasiurę na czołg, albo staramy się zdobyć czołg, więc nie przedłużając, zabieram się do roboty. Zobaczymy, czy mi się to uda i jak to wyjdzie. No teraz, e, no odsuń się, ziomek. Odsuń się, bo my się staramy jak najszybciej zdobyć kasiurę. Tutaj, o. <laughs> Wiecie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, wiecie, co tutaj nastąpi zaraz. Tutaj był przed chwilą event na ślizg, ale tą maszyną to za bardzo w ślizg, no nie dam rady, ale tutaj chcę zobaczyć, jak auto rozwali mi maszynę budowlaną. Zobaczcie, no jak klocki, ale to przecież ta maszyna to taka jest mocniejsza raczej, nie? Od tego tira, który tam przejechał. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Tutaj powinno być troszkę więcej kasy. Oczywiście, nie wiem, yy, oglądaliście ostatni odcinek? Jeżeli tak, to wiecie, że tutaj kasa leci, no troszkę, no powiedziałbym, a nawet bardziej niż troszkę, szybciej, bo wystarczą nam zazwyczaj, zazwyczaj nam wystarczą dwa samochody, żeby odblokować następne, ale tutaj widzę, jest przeskok dosyć duży, bo mieliśmy chyba siedemnaście, a teraz potrzebujemy dwadzieścia milionów, więc tutaj troszkę więcej potrzebujemy, więcej razy rozwalić ten jakże wspaniały spych <laughs> budowlany. Więc zobaczcie, jak to... Ale jest twardy, jest twardy, bo te lasery no nie mają szans go rozwalić. E, tutaj ogień chyba też nie za bardzo. Chyba nie za bardzo, co? No tak to wygląda, jakbym tutaj dużo nie zarobił na nim. Włączę jeszcze raz. A nie, to są tylko lasery. A gdzie jest ogień? Ogień bym chciał. Jest ogień! Iha! Dobra, teraz się spalił. Teraz ruszyła maszyna. Dobrze, ładnie. No i teraz się doszczętnie spalił. Dobra, praktycznie, praktycznie. Jeszcze widziałem tam części jakieś, ale nie będziemy już czekali, aż one się do końca spalą. Tylko pojedziemy znowu to samo? Znowu to samo, jej! Dobra, a teraz jeżeli zdążę tutaj dobiegnąć... Aj, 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 aj. Właśnie chciałem to wycofać, chciałem wycofać. O, wyciągnie go? Chyba go nie wyciągnie. Nawet go <laughs> wciągnęło z powrotem. No to szkoda, szkoda. Może bym zarobił troszkę więcej kasiury. Jakby mi go wyciągnęło, laserem trochę rozciąć i jeszcze raz go wrzucić do ognia. Ale całkiem ładnie się spala. Muszę przyznać, że jest całkiem dobrze. Zarobi... O, o, o. Tym razem może uda się spalić całego. Tak, chyba spalił się cały. Teraz nie widać tam żadnej części, więc spoczko. Zaraz będziemy mieli odblokowane kolejną maszynę, kolejne auto. Wow, ale go szarpnęło.
No tutaj jest problem, żeby go wciągnąć. Musi go dobrze potrzaskać, żeby wszystko przejechało na drugą stronę. Uhuhu! Nie widziałem, że takie autko będzie, ale mamy kolejne autko. Co to jest? Uuu, dobry na pustynię, w zasadzie wszędzie dobry. Ile on ma? sto dwadzieścia jeden. Nie jest tak szybko. Volume jest czterysta siedemdziesiąt. A widzicie, tutaj nawet nie patrzyłem na to. Gdzie jest to auto? czterysta dziesięć, czterysta siedemdziesiąt. Okej, dobra, teraz widzę. Ten volume wzrasta cały czas. A widzicie, tutaj był taki przeskok, bo tutaj był V I P. Tego tak jest, tak jest. Limuzyna była do kupienia, ale za, e, musiałem być V I P. Jako że nie jestem, nie mogłem jej kupić i musiałem więcej nazbierać. Więc za każdym razem, jak będziemy mieli taką sytuację, <laughs> jak będziemy mieli taką sytuację, to powinno być... O, wybiegnij! To będzie, to będziemy więcej zbierali kasiury. Oj, coś tutaj się pozawieszały wszystkie moje części. <laughs> No szkoda, szkoda, nie zarobimy tyle, ile powinniśmy, ale, ale co tutaj jest? Nie, ja nie chcę go zgniatać, ja nie chcę go zgniatać, trzeba znaleźć lepsze. O, ładnie, ale ładnie się rozpędza, to, to mogę przyznać. Wsi- Uuu, wślizgi się naprawdę nieładnie robi. Muszę przyznać, że autko mi się podoba. E, tutaj nie, tutaj nie, gdzie by tutaj pojechać? Może, o, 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 zamrozimy go? Czy chwila, chwila, tutaj. Ach, to jest to cięcie. Dobra, nie ciąć, nie chcemy. Chwila, to jest e, zajazd numer dwa? Nie, numer jeden. Aj, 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 to lecimy na numer dwa. O, czołgista. Uuu. Lecimy na numer dwa i nie mamy kółek. <laughs> I nie mamy kółek, przynajmniej jednego nie mamy. Ja chcę zjechać, ja chcę zjechać z tej e, równi pochyłej. O, to jest chyba tutaj i zaraz stracę drugie kółko, jak tak będę jeździł. Tak jest, to jest tutaj. Powinno się udać, tak jest, uda się, uda się, zobaczymy, ile z niego zostanie. Zobaczcie. Dużo nie zostało. Dużo nie zostało. Ta kratka, <laughs> kratka, klatka w ogóle nas tutaj nie uchroniła przed rozwaleniem. Aaaa! To samo co tutaj. <laughs> Ale dostaniemy przynajmniej mas- maksa kasy, co? pięćset będzie pięćset? Tak, jest pięćset piętnaście. Dobra, lecimy jeszcze raz, bo jeszcze raz będę musiał go rozwalić. Co my tutaj mamy? Wow, schody, ale on się praktycznie nie rozwalił. Co to za schody? Eee, nie fajnie. I co my tutaj mamy?
Wow, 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 udało mi się stamtąd wyjść, <laughs> udało mi się, no nie spodziewałem się, że ktoś mi to włączy. Dobra, ale mamy kolejne auto odblokowane. Cóż to jest? Parchos sześćset jedenaście E. No, o, szybciutki jest. Stare auto. Widzicie? To widać po tym wyglądzie jego. Ale szybciutkie jest. Tutaj nie jadę, bo tutaj trzeba dużo wchodzić. Pojadę tutaj, nie wiem co tutaj jest, ale... O, o, lasery. Lasery go fajnie rozjadą, o właśnie, i do ognia. Tutaj dostaniemy maksymalną ilość kasy za niego, chyba że się wyłączy ogień. Dobra, przez przypadek kliknąłem reset, <laughs> więc no nie zobaczymy tego. Co tutaj było? O, tutaj jest ogień, tutaj jest ogień i tutaj dostaniemy razy plus, plus, przepraszam, plus dwadzieścia procent, więc tutaj wow, jak to szybko poszło, zobaczcie, no dwa razy go rozwaliłem, dwa razy go rozwaliłem, tutaj był naprawdę szybciutki przeskok, czterysta osiemdziesiąt chyba mało za to auto, plus dziesięć przy rozwaleniu, coś malutko za to auto poszło. Chwilę, ja złe auto wziąłem? Nie. Nie, no dobre. Dobre, no cóż, dwadzieścia, aha, tutaj był przeskok tylko o milion, dobra, wszystko jasne, tutaj już mamy trzy miliony. On jest dosyć fajny. Bierzemy go, bierzemy go, sto sześćdziesiąt na godzinę. Ładny, ładny. No i oczywiście od razu go rozwala. Uuu, wow, ale co to było, takie hamulce? O, tutaj, tutaj, tutaj stajemy. I tutaj go powinno doszczętnie rozwalić. Bum, ładnie, tutaj wycelowałem w sam środeczek, <laughs> sam środeczek, sześćset czterdzieści osiem, jak dobrze widziałem, co? Czy źle widziałem? Uuu. <laughs> Tutaj troszkę mniej, wprawdzie, ale też go ładnie rozwaliło. Te kolce jednak robią robotę. E, robią robotę, czy ja jestem w stanie zresetować? Jeszcze nie. O, teraz jestem w stanie zresetować, super. Lecimy, rozwalamy kolejny raz, już jesteśmy w połowie kasy. O, tutaj ładnie. Co to? Co to jest? E, wyścig. Wyścig, nie biorę udziału w wyścigu, bo wcześniej chciałem wziąć i mnie wywaliło. Albo coś mi się zwiesiło i nie mogłem tego ogarnąć, więc my dzisiaj zajmujemy się kasą. Typowo kasą, kasa nas interesuje, robimy kasę. Chwila, chwila, burn, burn. Dalej, jeszcze raz, palimy, palimy to wszystko. O, ładnie, teraz się spaliło. Dobra, chyba już całe auto, chociaż nie jestem pewny w stu procentach. O, trzech tam będzie w wyścigu brało udział. Co my tutaj mamy? Miażdżymy? Co tutaj jest? Aha, nie, tutaj jest laser. Dobra, pójdziemy po ten laser, chociaż też, też trzeba jednak tutaj wejść, stracić czas na to wejście. Zobaczcie, zaraz będzie, zaraz będzie kasiura! Zaraz będzie kolejne auto!
Tylko jakie? Boom! Ups. A widzieliście ten ogień z tyłu? Niesamowite. Niesamowite. Czemu mi się... Aha, tutaj to jest. Dobra, tutaj nie wjeżdżam, wjadę tutaj. Co to jest? Aha, lasery. To powinno ładnie mi to auto rozwalić. Chociaż nie za dużo rozwaliło, ale dobra. Powinna kasa wystarczyć na nowe auto. Czy faktycznie tak będzie? Dowiemy się za sekund pięć. I? Chyba ogień zgasł. No, ogień zgasł. Włączymy jeszcze raz. Mogłem stać tutaj, przy tym ogniu. Dobra, i, i, i jest, jest nowe auto! dwadzieścia osiem milionów. Ehm, teraz, a nie, teraz potrzebujemy trzydzieści, bo za dwadzieścia osiem to będzie chyba za kasę? Nie, też będę mógł to od, odblokować. Dobra, przynajmniej tak mi się wydaje teraz, w tym momencie tak mi się właśnie wydaje, więc dążymy szybko do dwudziestu ośmiu. Za daleko pojechałem. Uuu, ale ładnie go, ładnie go tutaj rozwala. Uuu, pięknie. Dużo z niego nie zostało. Um, jeszcze raz proszę to spalić. sześćset czterdzieści, sześćset, siedemset dwadzieścia, ładnie, prawie milion. Prawie milion, czyli trzy razy autko rozwalam i mam kolejne. Dobrze mówię? Dobrze mówię? Oczywiście musimy dobrze trafić z tym rozwaleniem. Tutaj mam nadzieję, że ładnie go przemieli. Mielimy, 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 mielimy i mamy mielonkę. O, ładnie, ładnie to poszło. Uuu, aż miło popatrzeć. Aż miło popatrzeć. siedemset. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pal się. Gdzie jest ogień? Tutaj jest ogień. I wyłączyłem ogień. Dobra, nieważne, lecimy jeszcze raz. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tam, okej. Mm, auto się nie rozwaliło, ładnie. Ładnie trzyma się. Jak... Uuu, ładnie wchodzi w ten zakręt, raczej w poślizg. To mi się podobać. Chwila. O właśnie, w ten sposób jesteśmy dokładnie na środeczku. I? Kliknąłem? Teraz. Boom! Mamy nowe autko! Jednym uderzeniem odblokowałem kolejne auto i jest e, takie fajne, ale dziwne troszkę, jakby zmontowane z dwóch różnych. <laughs> No nic, ma siedemset tysięcy, to ile miało? sześćset dwadzieścia. No to zaraz będziemy w milionach zarabiali teraz, jak to tak dobrze widzę. O, znowu tutaj, znowu tutaj, zobaczmy, czy uda się rozwalić całe, tak jak przed chwilą to rozwaliłem. Musi się udać, no bo jak nie, jak nie, jak tak. Zobaczmy, ile zarobimy za rozwalenie tego autka. Sze- bo, osiemset czterdzieści, no i to jest ładna kasa. Co my tutaj mamy? Przemielimy go. Zobaczymy, jak go przemielimy, ile zarobimy. I jest mielonka. Zobaczmy, ile z tej mielonki wyjdzie. Ile z tej mielonki wyjdzie? osiemset dwadzieścia sześć. A tam mieliśmy osiemset czterdzieści. Czy będzie więcej? Chyba nie. Chyba to już jest koniec. Tak jest, więc tam było troszkę więcej, ale nic się nie stało. Jeszcze raz rozwalimy i mamy nowe, nowe auto. I mamy nowe auto. Co tutaj jest? To jest zjazd ten długi, tak? O, to jest piękny zjazd. Zobaczmy, ile z tego auta zostanie. Bum! <laughs> pięćset dziewiętnaście. O, połowa ta, pierwsza połowa się rozwaliła, druga została. Mówiłem, to są dwa auta zespawane. Centralnie. Dobra, mamy kolejne auto. Cóż to za cacuszko nam się... Autobus? Mamy autobus, szkolny autobus. Szanowni Państwo, lecimy autobusem. Ciekawe, w zasadzie ciekawe. Mm, <laughs> możemy sprawdzić, ile zarobimy. siedemset dziesięć. E, siedemset dziesięć za autobus. Ładnie, ładnie, ładnie. Gdzie jest wjazd? Wow, ho, ho, ho. Już wiemy, gdzie jest... Ej, halo! <laughs> Co się stało? Ktoś w nas z bazuki przywalił, ale jeszcze autobus śmiga, zobaczcie. Koła z przodu zostały i chyba jedno z tyłu. Co? Nie, nie ma z tyłu koła. <laughs> Ale mogę śmigać tym autobusem, mogę skręcać, bo przednie są skręcające. Zobaczcie na ten autobus. <laughs> Niepokonany. Co tutaj jest? Tutaj jest zjazd, czy gdzieś tam będziemy spadali? Zobaczmy. Zobaczmy, wjeżdżamy. Wow, coś zahaczyłem. O, schody. Whee! Ciekawe, ile z niego zostanie? <laughs> Dobra, tyle zostało z autobusu, a całkiem spoko. Podobało mi się, jak rozwalili mnie z bazuki. To było, to było fajne. Co tutaj jest? Aha, aha. Pomożesz mi? Dzięki. No, rzucaj. Lewo, prawo. No. Dobrze. Pięknie. Nie muszę wychodzić nawet. <laughs> No jeszcze. Dzięki. Uuu, cały autobus padł. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, bo mam dreszcze. Dobrze. Wii. Wii. <laughs> Dobrze, jak na skakance, zobaczcie. O, i trzeba przeskakiwać. Dobra, myślę, że to wystarczy. Bierzemy następny autobusik. Dobra, i co tutaj jest? Co tutaj jest? A, chyba te schody znowu. Zobaczmy, ile z niego zostanie. O, nie jest źle, no dużo się nie rozwalił. Tutaj będziemy plaszczyli go troszkę. A wjadę pier... U, u, za daleko. No dobrze, zrobimy to. Zrobimy to. O, już się skończyło. Ładnie, ładnie. I bum. Otwórzcie mi to i... Nie, nie, forward. Forward, forward.
Please forward. No, backward, forward. O właśnie. Teraz ładnie, teraz się to spali, miejmy nadzieję. No i dobra, ta maszynka coś tutaj nie działa do końca, także lecimy z następnym autobusem. Zobaczcie. I, a zobaczmy, jak on w ogóle się ślizga. <laughs> Całkiem spoko. Całkiem spoko. Muszę przyznać, że jak na autobus bardzo fajnie się ślizga. Zobaczmy, jak tutaj wjadę. Ups, ups. To nie było zamierzone. Uuu, ale tutaj będzie rozwałka. Jeszcze tyłem wjadę, jakbym chciał zaparkować. O. Boom. E, chwilę, włączmy to tutaj już. O, otwórz się. Wypuść mnie. O, i teraz ładnie. Powinno go wepchnąć dalej. O, o to chodziło, o to chodziło. Ktoś tam w nas wjechał chyba, co? Tak jest. Tak jest. Pięknie, jak to pięknie wygląda. Cudownie, taka rozwałka. Mhm. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Ile nam zostało? W ogóle jaki jest następny wóz? A chwilę, ja już mam odblokowany następny wóz. A, no tak, ja już po trzydzieści cztery idę. Mogę go zrespawnić? Mercedes H-Class V dwadzieścia? Mogę. Nawet nie zauważyłem, jak odblokowałem nowy wóz. Nawet nie zauważyłem. Dobrze, dobrze. No to do kolejnego już nam dużo nie brakuje. Tutaj sobie wjedźmy ładnie, jedź pan, jedź pan. I pięknie go zalało, zobaczcie, osiemset, osiemset trzydzieści sześć, osiemset czterdzieści, Crusher, aha, tutaj ile części, super, może coś tutaj jest, dziewięćset pięć tysięcy za samochód, nie chcę tego, no dobra, już jak wziąłem, to zróbmy to, ale mm, chciałem nowy samochód, chciałem nowy samochód. O, będziemy się mrozić. Będziemy się mrozić, uciekamy, uciekamy stąd. Dobra, zmrożony maksymalnie myślę, myślę, że tak, to wystarczy, to wystarczy. Bierzemy kolejny samochód, to jest jakieś wolna coś tam. Nie doczytałem, nie zdążyłem doczytać, więc rozwalmy teraz ten samochód. A, ale samochód miał być, nie ja, nie ja z samochodem. Ale dobra, czyli część, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli traficie na to wyzwanie, na ten event, to musicie rozwalić, rozwalać różne samochody, więc weźmy sobie jakiś starszy samochód, którego jeszcze nie miałem, autobus może na przykład. I tutaj sobie części rozwalimy. Tutaj sobie części rozwalimy. Dostaniemy kolejne super części. O, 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 o. Zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt. O, i tutaj części się rozwalają. Zobaczcie, jak to pięknie idzie w górę. Zobaczcie, cudownie, cudownie. I biorę następny wóz. Zobaczcie, zobaczcie, weźmy ten.
I rozwalmy go. I następne części piękne zdobędziemy. I pójdziemy do przodu. Będziemy na pierwszym miejscu i to wygramy. O, o. Ale nie w ten sposób. W ten sposób nie wygramy. Teraz pięknie, ładnie, zobaczcie, czterysta pięćdziesiąt. Jeżeli będziecie mieli to, to wyzwanie, musicie różne samochody rozwalać. Nie ciągle to samo, tylko różne samochody, jeden za drugim. Jak najczę-, najwięcej części musicie tutaj rozwalić. O, pięknie, tutaj już więcej nie będzie. Weźmy sobie jeszcze starszy. O, ten. Może ten model, ile mam czasu? dwadzieścia trzy sekundy. No to tutaj mogłem wjechać, ale dobra, wjedźmy. Tutaj jest tandetnie, tutaj jest tandetnie. Tak jest, to jest to. Tak myślałem, że to jest to. O, chociaż nawet ładnie się rozwalił. Dobra, sześćset trzydzieści jeden i tutaj mnie już nikt nie wyprzedzi. Pięknie, pięknie, ładnie, super. Super, pierwsze miejsce, sto dodatkowych kredytów, także jestem do przodu. Wracamy, wracamy do najnowszego auta za trzydzieści cztery miliony. Tego raczej nie będę mógł respawnić, ale zobaczymy. Jeżeli nie, to będę musiał dużo nazbierać, żeby przeskoczyć do tego za czterdzieści milionów. Dobra, lecimy z tym. Lecimy z tym. Ach, no tak jak tutaj mówiłem, do czterdziestu milionów jednak muszę tutaj przeskoczyć. Tam to nie jest dla mnie. Dobra, znowu tutaj przetapiamy, więc ja uciekam, auto niech się zaleje. Okej, mamy już trzydzieści osiem i pół. Te auto naprawdę daje kupę kasy. Zobaczcie, prawie milion. Prawie milion, więc muszę rozwalić jeszcze dwa autka. Myślałem, że w niego wjadę, że on ma P V P, ale nie miał. Na szczęście nie miał P V P, raczej na szczęście. Czy na szczęście? Nie wiem. Po prostu nie miał i zablokowało mnie. Uuu. Uuu. Udało się, udało się wybiec. Jej. Dobra, tam auto się psuje, widzę. Ładnie, ładnie, ładnie. Mamy już osiemset. osiemset czterdzieści trzy dają więcej? Chyba nie. Jeszcze raz muszę je rozwalić i będzie czterdzieści milionów i będzie nowe autko. Nawet nie wiem, jakie tam jest te nowe autko, ale będzie nowe. Super, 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 super. O, ładnie go rozwala. Ładnie. Uuu. Już wiemy, co to za autko. Poczekajmy. Niech tutaj jeszcze kasiura wpadnie, bo tutaj około dziewięćset będzie. dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Ładnie. Zobaczmy nowe autko. Cóż to jest? Brubos osiemset G. No takie masywne autko. I to takie, no porządne. Dobra, spawnujemy to autko. Zobaczmy, jak ono wygląda. Ładnie. Jak się rozpędza. Mm, całkiem ładnie się rozpędza. O, czołg, czołg. Witaj, czołgu. Jeszcze ma turbo kupione.
Ładnie, chyba chce we mnie strzelić, co? Tak jest. Ale mi rozwalił. <laughs> Wow! Wow! Uciekamy! Uciekamy! <laughs> O, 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 rozwalił mi kółeczko. Dobra, dobra. Do, do mielenia. Do mielenia. Nie uciekniesz, zmielimy cię. <laughs> Dobra, dobra, dobra. I? Ja chyba dostałem maksa, bo miałem trochę auto rozwalone, więc więcej nie dostanę. Na tym dzisiejszy odcinek zakończymy. Znowu poszedłem do przodu. Znowu poszedłem do przodu. Mamy kolejne kilkanaście aut. Nie no, może kilkanaście nie, ale kilka na pewno. Um, odkąd tutaj jedziemy? To jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery. E, nie tą stronę. Pięć, sześć, siedem, osiem. Tego nie mieliśmy. Dziewięć. No to dziewięć aut dzisiaj ogarnąłem. W zasadzie, no dziewięć, dobra, bo tutaj ten nie będzie do użytku, dokładnie, bo to jest V I P. Zaraz bym, zaraz bym go miał, ale to jest jednak V I P. Więc mamy dziesięć, dziewięć aut. Jeszcze nie widać tutaj czołgu, ale ogarniemy to, ogarniemy to z czasem. Teraz będziemy tylko przyspieszali, także damy radę. Jeszcze chwila, może dwie i będzie czołg. Będzie czołg, będziemy go mieli. U, coś się zepsuło, coś się zepsuło, tak jest, tak jest, to znak, że kończymy dzisiejszy odcinek, także wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Jeżeli oczywiście nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zostaw suba już teraz, zostaw lajka pod filmikiem, no a wy, którzy subskrybujecie już, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmikiem, no i nie zapomnijcie pojawić się na kolejnym odcinku, a na dzisiaj to będzie wszystko, także trzymajcie się, hej!